Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Veskin, witajcie w kolejnym filmie u mnie na kanale i w dzisiejszym filmiku zaprezentuję wam trainera do Dying Light dwa, także bez przedłużenia lecimy sobie z filmikiem. Ok, słuchajcie, ten program oczywiście możecie sobie pobrać w linku, który wstawię w opis. Strona oczywiście prezentuje się w ten sposób, są to gry online kropka p l, tak? I mamy tutaj trainera do wersji jeden kropka dwa. Zobaczymy, czy będzie działać on również na następnym patchu, który się ma pojawić właśnie w przyszłym tygodniu. Jedyne, co musicie tutaj zrobić tak naprawdę, to kliknąć sobie tutaj download i pobierz z serwera Alamo. Ja akurat w tym przypadku to zrobiłem i oczywiście do pobrania będziecie mieli jeden taki plik. Plik prezentuje się właśnie w taki sposób i oczywiście musicie go sobie rozpakować, tak? Dodatkowo, żeby rozpakować ten plik, będziecie musieli wpisać hasło, które znajduje się dokładnie w tym miejscu, jest to oczywiście trainer, tak? I gdy go wpiszecie, to wypakuje wam się właśnie tutaj ten pliczek. Później możecie sobie go oczywiście kliknąć i jak widzicie pojawi wam się właśnie takie tutaj okienko. Żeby je aktywować, możecie aktywować go oczywiście insertem, tak? Tutaj również na tej stronie będziecie mieli opisane wszystko dokładnie, co się właśnie znajduje, czyli insertem oczywiście sobie odpalacie tego trainera, w tym miejscu dokładnie tutaj. Tu możecie sobie włączyć właśnie uruchamianie właśnie tych wszystkich tutaj funkcji za pomocą klawiszy. No i po kolei macie tutaj tak, nieskończone zdrowie, jedno trafienie zabija, nieskończona wytrzymałość, nieskończona trwałość broni, nieskończone przedmioty do rzucania, zapasy, macie oczywiście awans punktów walki oraz parkura, plus pięćdziesiąt tysięcy, łatwe otwieranie zamków, ghost mode, zatrzymanie czasu dnia, ustawienie czasu dnia. Prezentuje się to oczywiście w ten sposób tutaj, że sobie wybieracie i klikacie activate, wtedy wam się to wszystko zmienia. Oczywiście nie musicie jeszcze przy tym resetować sobie całego Dying Lighta, ja go miałem po prostu włączonego i po prostu kliknąłem sobie na trainera, oczywiście wszystko mi działało. Dalej mamy tak, nieskończoną odporność, zapisanie obecnej pozycji, w której się znajdujemy, potem możemy sobie po prostu tą pozycję wczytać, tak? Jak widzicie, jest teleport do pozycji, do punktu orientacyjnego, tak? Potem mamy, macie super skok, nieskończone przedmioty, wyłącz wymagania podczas wytwarzania, czyli po prostu wszystkie materiały, które są potrzebne, nie będą zaliczane do wytworzenia przedmiotu. Dalej macie nieskończoną amunicję, dodanie sobie trzech inhibitorów, oczywiście możecie tak klikać kilka razy, super prędkość, wyłącz obrażenia od upadku, latanie i zatrzymaj czas wyzwania, jeżeli akurat takim jesteście. Tak, i jest tu oczywiście napisane, że trainer współpracuje z wersją jeden kropka dwa gry. Także jeżeli jeszcze nie ma aktualizacji, to możecie sobie wykorzystać właśnie tego trainera. Podejrzewam, że nawet jeżeli będzie nowy patch, to będziecie mieli po prostu tutaj kolejną aktualizację i będzie to po prostu na przykład wersja jeden kropka trzy. Pokażę wam na przykład latanie. Latanie akurat jest bardzo fajne. Tak, czyli jak widzicie skoczyłem sobie i tak naprawdę przytrzymując spację unosicie się do góry, natomiast klikając C, czyli po prostu kucanie, będziecie się po prostu zniżać. No i jak widzicie, <laughs> jak widzicie prezentuje się to właśnie w ten sposób. Jest to taki śmieszny dodatek. Oczywiście możecie sobie również zmienić porę dnia. Tak, mamy teraz godzinę trzynastą czterdzieści, zmieńmy sobie na przykład na godzinę dwunastą. Oczywiście dźwięk był, no i macie dwunastą. Dalej macie oczywiście inhibitory. Ja niestety tego chyba już nie mogę zrobić, bo po prostu mam już wszystko wymaksowane i dlatego tak to raczej działa. Ale polecam sobie również sprawdzić to, co mamy dalej. Mamy na przykład pięćdziesiąt tysięcy monet.
Jak widzicie, kasa mi się dodaje, także również to działa. No i jak widzicie, możecie się tutaj naprawdę tym wszystkim tutaj pobawić. Jest to naprawdę dosyć ciekawe, tym bardziej teraz, jeżeli jeszcze nie ma żadnego patcha i się po prostu nudzicie, to możecie <laughs> właśnie sobie wykorzystać takiego trainera właśnie, żeby się tym troszeczkę pobawić. Ja raczej nie będę z tego korzystał, chyba że rzeczywiście będę potrzebował nagrać jakiś konkretny film dla was, żebyście coś zobaczyli, tak jak właśnie staram się to zrobić teraz. Ale słuchajcie, <laughs> nie będę już tutaj przedłużać. Mam nadzieję, że filmiczek wam się spodoba. Oczywiście wszystko będzie w opisie, będziecie mogli sobie to pobrać. Dziękuję jeszcze raz wszystkim wspierającym tutaj za pomoc i chęć wsparcia mnie i mojego kanału. No i standardowo widzimy się w kolejnych filmach, także trzymajcie się i do następnego.